Cześć, witajcie, jestem Matuss i właśnie dzisiaj w nocy pojawiła się nowa aktualizacja w CSGO. Pamiętajcie, że jeśli podobają wam się takie filmy i chcecie być na bieżąco z update'ami i tak dalej, to subskrybujcie kanał, żeby nic was nie ominęło. Każdy liczył może na jakąś operację, ale jednak zostaliśmy rozczarowani i pojawiła się nowa mapa Canals, skrzynka Spectrum oraz zostały zmienione modele SAS terrorystów, czyli te, którymi gramy na przykład na The Nuke. Jeśli chodzi o nową mapę, to nie wydaje mi się, żeby podbiła ona serca graczy, ponieważ nie za bardzo jest ona podobna do map, które znajdziemy w podstawowej puli. Ogólnie mapa trochę poza klimatami CSGO i moim zdaniem Valve powinno ten czas poświęcić na zajęcie się czymś bardziej wymaganym przez graczy niż tworzenie casualowych map. Jak sami widzicie, najprawdopodobniej mapa jest osadzona w Wenecji i po opiniach kilku znajomych mówią, że jest to nawet idealne odwzorowanie tych miejsc. Właśnie z Wenecji. Jeśli tam byliście, to dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie i czy jesteście takiego samego zdania. Co do modelu terrorystów, to tak on się prezentuje.
I am thinking constantly about we're drifting.
No i wygląda całkiem ładnie. Jeden model od drugiego różni się z tego, co tutaj widzę, kolorem koszulki. Czyżby to był kolejny krok do przybliżenia nas do nowego silnika? Kto wie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Przejdźmy, słuchajcie, teraz do nowej skrzyneczki, zobaczymy, co nam może tutaj wypaść właśnie z tej oto nowej skrzynki. Słuchajcie, mamy skina do Kałacha oraz do M4. Kałach w miarę mi się podoba, ale jeśli chodzi o M4, no tak już średnio. A WP też w sumie nie jest taka najgorsza. Jeśli chodzi o noże, podoba mi się Huntsman Doppler, reszta również średnio. Średnia skrzynka moim zdaniem, czerwone skiny ładne, niebieskie takie sobie. Ta P250 całkiem ok. Ale dobra, bez przedłużania, słuchajcie, ta skrzynka kosztowała mnie 20 euro, bo otwieram to od razu jak wyszła praktycznie. Więc mam nadzieję, że chociaż mi się zwróci i coś fioletowego może dropnie. Albo różowego, no dobra. Trzymajcie kciuki, słuchajcie, tu chciałbym coś naprawdę fajnego, żeby wydropiło. I uwaga, co? No jajco. <laughs> Po testach w boju, słuchajcie, ile on kosztuje, już sprawdzam. Uwaga, całe 1 euro i 47 centów. Cóż za niesamowita cena, od razu to sprzedaję. To na tyle, dajcie znać, co sądzicie o update'cie. Trochę się zawiodłem, że nie jest to nowa operacja, bo już bardzo dawno nic nie było. No ale co zrobić. Ja już się z wami żegnam, jeśli film wam się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subujcie kanał, aby być na bieżąco z filmami. Piona!